Witam w dzisiejszym odcinku. Odbierzemy sobie kilku zawodników. I teraz zawodnik z Portugalii, lewy napastnik, jest to Diogo Jota, 106 overall. A więc dobra, teraz przejdźmy sobie teraz do questów, bo w questach mamy tak. Tutaj to nieważne, to też jest nieważne. I dobra, tutaj przechodzimy do sklepu. No i odbierzemy sobie za 750 gemów zawodnika 103 plus. No i dobra, nic ciekawego, bo jest to 104 Ćwanczara. A więc dobra, i mamy tutaj do odebrania Zahę 110 overall. No i zaraz sobie. No i dobra, odbieramy Zaha do odbioru. 110 overall. Czy do składu będzie? Nie wiem. Chyba nie. Ale na ławkę rezerwowych może być. Powiedzmy 55 milionów warty. Dobra, teraz przechodzimy sobie do Star Passa, bo tutaj mamy do odebrania jednego zawodnika 104 plus i co to będzie? Jest to 105 Rahimi. I teraz będzie kolejny 104, a jest to Lapadula. No i resztę nagród odbieramy. I reszta nagród odebranych. Tutaj już nic nie będzie ciekawego do odbioru w questach. I teraz przechodzimy sobie do Team of the Season. Bo tutaj mamy ciekawe nagrody do odebrania. Tutaj za 60 punktów mamy do odebrania jedną nagrodę. Może zawodnik 109 overall, albo 1000 gemów, albo 100 FIFA pointsów i jest to... Skill boosty są to. A więc dobra, przechodzimy sobie teraz tutaj. Otworzymy sobie taką paczkę. I nic ciekawego. A więc dobra. Chyba że mogłem zostawiać te punkty i tych zawodników wymieniać na tych zawodników. Mogłem, ale no chyba już będę je zostawiał, te punkty. Nie będę ich wydawał. Ale dobra, przejdźmy teraz tu. Bo tutaj mamy do odebrania zawodnika Easy, yeah. 108 overall z Rayo Vallecano. No i dobra. Isi Palazon 108 overall.
No i dobra, i tutaj mamy Valverde 110 overall do odebrania. No i odbieramy, a więc zobaczymy, czy coś będzie jeszcze później do odbioru. 110 overall Fede Valverde do odebrania, właśnie już jest odebrany, 35 milionów warty, ale on jest z tego co pamiętam chyba niesprzedawalny. I teraz przejdźmy sobie do marketu, bo mamy tutaj też jeszcze jakieś coinsy do odebrania. Tak, mamy tutaj jeszcze jakieś coinsy do odebrania za sprzedanych zawodników. 1,5 miliona wpadło. Moi gracze. No, Zaha jest niesprzedawalny, Valverde też jest niesprzedawalny. No i tak to by było. O Zielińskiego mógłbym za 7 milionów sprzedać, ale tego nie zrobię. Tutaj mamy co? Jakiego zawodnika? 106 plus, dwóch 106 plus. Tutaj nie ma żadnego, tutaj też nie ma. Dobra, teraz przejdźmy sobie tu. No i możemy wymienić 6 zawodników do wymiany na zawodnika 106 plus. I zobaczymy, kto się trafi, a jest to Tom Bakti. Tom Bakti. Dobra, i teraz 108. Nie mamy 8 zawodników, szkoda. Ale dobra, tutaj czy będzie coś do odebrania? 108 zawodników, 3 potrzebujemy. Nie będę wymieniał. A na zawodnika 110 potrzebujemy 6 zawodników 109, a tutaj potrzebujemy dwóch zawodników 110. A tych ci 111, aha, okej. To są ikony chyba, albo jacyś zawodnicy TOTS. Okej. Dobra, tutaj żeby tego 114, no to trzeba by było wydać trochę coinsów, bo uzbierać raczej by się nie uzbierało. Tutaj brakuje niestety, ale tutaj Fundation nie. Tutaj mamy, no nie mamy tu zawodników. Dobra, teraz 106 plus 6, no brakuje, a więc dobra, w tym odcinku to było wszystko, cześć.